Deutsche Telekom, czyli właściciel chyba T-Mobile'a, przychodzi do stołu z telefonem AI, jakby we współpracy z Perplexity. Ja zaraz pokażę to wideo, o co chodzi. Chodzi o to przede wszystkim, żeby twój telefon był asystentem, twój telefon miał po prostu AI w sobie i mógł wykonywać dla ciebie rzeczy. Zobaczmy kawałek tego wideo, co tutaj się wydarza za sprawą T-Mobile'a.
Show me the best tapas place on La Rambla.
If you're looking for the best tapas bar near La Rambla in Barcelona, Restaurant Glacier is a top recommendation. You will encounter an atmosphere of history and classics of Catalan cuisine, good wine and cocktails.
Please book a table for tomorrow evening.
For how many people and at what time would you like to book a table?
For two people at 7:30 p.m.
Your table for two people tomorrow at 7:30 p.m. is reserved. Would you like me to set a reminder for you?
Yes, please remind me 1 hour before.
Absolutely. Your reminder is set.
Także fajnie, ciekawe, gdzie z tym dojedzie T-Mobile we współpracy z Perplexity. Jeśli mielibyśmy takich asystentów, to bardzo fajnie, bo jak widzisz, Apple ma również to swoją Siri, no ale tutaj, kurczę, niewiele się dzieje w porównaniu z tym, co przed chwilą widzieliśmy na tym przykładzie.
Wiesz co, to już wiem, dlaczego T-Mobile rozdawał kupony do Perplexity. Zresztą przypominamy oczywiście, Mateusz, proszę wrzucić tu link na czata, że jeżeli jesteście abonentem, jeżeli kupicie kartę starter do T-Mobile'a, co kosztuje 5 zł, później można ją wrzucić do kosza, to można odebrać na rok za darmo Perplexity. Ta promocja miała się...
Celnie strzelasz, już wiadomo, czemu ta promocja jest, już wiadomo, skąd to się wzięło.